Nie trzeba pytać czatu G P T o to, jak spędzić weekend w stolicy. Odpowiedź jest oczywista, bo B N P Paribas Warsaw SerialCon zaprasza do Kinoteki w Pałacu Kultury i Nauki. Kolejny dzień festiwalu przyniósł wyjątkowe atrakcje. Na premierowym pokazie Czarnych Stokrotek z serwisu Canal Plus sala pękała w szwach.
Nie ukrywam, że jestem bardzo podekscytowana, ponieważ no, jest to premiera, pierwszy pokaz, pierwsza e, konfrontacja tej pracy z widzami, także no, emocje sięgają zenitu.
Fantastyczna koncepcja, bardzo świeży pomysł i faktycznie pierwszy w Polsce taki festiwal.
To jest fajne, że można serial obejrzeć w kinie i skorzystać z tego dużego ekranu i z tej jakości, którą kino daje. I obejrzeć też wspólnie z ludźmi, to jest super.
Doświadczenie z premiery serialu to ono jest takie dosyć e, mało spektakularne, bo to zazwyczaj się gdzieś odbywa albo w domu, no bo później serial się ogląda w domu, ewentualnie jest jakiś bankiet czy spotkanie, a tutaj mamy właściwie taką premierę kinową, więc to jest bardzo przyjemne.
SerialCon Industry zebrało branżowych tuzów w dziedzinie efektów specjalnych i zastosowania sztucznej inteligencji w branży filmowej.
Ludzie się bardzo fascynują A I, który dzisiaj jest troszeczkę na wyrost i nie ma nic wspólnego z tym, co robimy dzisiaj naprawdę na żywo, no ale daje jakąś perspektywę, widzimy, co się wydarzy, co będzie możliwe, no i żyjemy w jakiejś nadziei, że nasza praca będzie łatwiejsza i prostsza.
Czy nawet w sytuacji, w której jakiś content A I będzie generować, to i tak to człowiek będzie tą stroną, która będzie decydowała o tym, w jaki sposób tego użyć, czy w ogóle użyć, i to na razie jeszcze my rządzimy sztuczną inteligencją, a nie odwrotnie.
W ramach Stars on Stage by B N P Paribas fani mogli spotkać się z Marią Dębską.
Uważam, że festiwal seriali jest niezbędny i że nareszcie jest. Czekaliśmy na niego bardzo długo, naprawdę dość dużo się o tym rozmawiało z kolegami i, i, i ze współpracownikami, że taki festiwal powinien powstać, bo no, ostatnie lata to jest czas seriali.
Mateusz Damięcki także zaszczyci nas swoją obecnością w związku z pokazem Prostej Sprawy od Canal Plus, na który oczywiście można głosować. Gości festiwalu spytaliśmy, jak na co dzień konsumują seriale.
Lubię oglądać seriale w kinie na dużym ekranie.
Jak dzieci śpią, to lubię je oglądać yy, i żeby była cisza i spokój, bo wtedy można przy nich zasnąć spokojnie.
Na kanapie.
Doskonale przyjęte zostało także spotkanie z obsadą Ślebody ze Sky Showtime.
A także spotkanie z twórcami nadawanego w serwisie Netflix Wzgórza Psów. Jakub Żulczyk i Robert Więckiewicz opowiadali o serialu.
Fajne jest to, że jednak serial jest taki, jeśli chodzi o taką obecność festiwalową właśnie, nagrodową i cały ten taki jakby glamour, no jest czymś gdzieś tam trochę takim gorszym, gorszym bratem albo gorszą siostrą. I, i fajnie, że tutaj jest jakiś taki w ogóle kocioł, w którym możemy po pierwsze jakoś poczuć się docenieni jako twórcy serialowi, a po drugie poczuć trochę ten jakby prąd rywalizacji.
A już w niedzielę w samo południe warto spotkać się z Rafałem Maćkowiakiem z serialu Udar. Zapraszamy do strefy Showcase.
Nazywam się Alicja Wieniawa-Narkiewicz i serdecznie zapraszam Was na B N P Paribas Warsaw SerialCon.
Nazywam się Karolina Kominek, serdecznie zapraszam Państwa na festiwal B N P Paribas Warsaw SerialCon.